Hej, witam was, ja jestem KorGames, a to jest gra Nail'd. Jest to gra wyścigówka na wyścigowa na kładach. Ym, tutaj mam, mam odblokowany póki co y, tylko jeden poziom, aczkolwiek tą grę już wcześniej przeszedłem. Jest to bardzo fajna produkcja, postanowiłem sobie do tego ostatnio powrócić. Grałem w to jakoś dawno, bardzo dawno. I ostatnio postanowiłem, że sobie zagramy jeszcze raz, bo jest, bo jest to świetna gra, naprawdę. Jej cena jest w okolicach... O ty bulwo. Zepchnął mnie. Jej cena jest w okolicach trzydziestu złotych, więc jest to, myślę, że gra na kieszeń każdego. Naprawdę polecam wam w nią zagrać, bo jest świetna. Jak widzimy, prędkość jest. To dobrze. Mamy nitro. Klatki mi w pewnym momencie się blokują. Że nagle tup i się zcina. Nie wiem czemu. Mogłem źle ustawić F P S-ów. Tam, oj, nagrywanie. Dawaj bulwo, dobrze. Jesteśmy pierwsi, jest to banalnie prosta gra. Ale daje radochę i to jest ważne. Byś tak tutaj nie zwieszaj, mówiłem. Bo to jest słabe. Gra nie ma praktycznie żadnych wymagań, bez nagrywania ona mi śmiga w ponad dwustu F P S-ach, więc to jest naprawdę bardzo łatwa produkcja, która powinna każdemu zadziałać. I się rozdupiłem. Powrót na trasę i szybciutko jedziemy. Jak widzimy, mamy sześć sekund przewagi nad poprzednim przeciwnikiem. W ogóle mówię, ta gra jest bardzo dynamiczna i to, to jest fajne, to jest po prostu miłe, kiedy wygrywamy. Lepiej przejechać chyba górą, bo można zmyć. Naprawdę mówię, tutaj efekty są świetne. Czuć tą prędkość i to jest genialne.
Jest jeszcze starsza wersja tej gry, czyli Pure. Tam również możemy sobie w takim stylu pojeździć. Aczkolwiek ja chyba bardziej wolę Naileda. W Pure'a grałem i jakoś mnie tam nie zachwycił, a Nail'd był świetny. Jest świetny i będzie świetny. Naprawdę, u mnie wyścigówki to były w stylu, aha, włączamy, pogramy sobie, nie wiem, godzinkę, na przykład ten Need for Speedy i wyłączamy, bo mi się nie chce w to grać. A tutaj y, przyjemnie mnie ciągnęło po prostu, że a, pograć, pograć. Się rozbiłem znowu. Tak to jest, jak prędkość jest zbyt duża. A właściwie to nie prędkość zbyt duża. Prawie. Bo to nie prędkość zabija, tylko nagła jej utrata. Tak jak w tym przypadku. No cóż, nie kombinujmy, nie kombinujmy. Jak widzimy po prawej stronie w dolnym rogu ekranu mamy pokazany, jak to jest, pasek z nitro. Na górze czas i okrążenia. Ostatnio ta gra chyba nawet była w C D Action, słyszałem. Tu ktoś chciał, to sobie mógł pograć. C D Action piętnaście złotych się opłaca. Ale mówię, ona w sklepach w okolicach trzydziestu złotych jest i warto ją kupić, naprawdę. Jest to genialna produkcja. No, i tak się kończy. Mówię, tutaj się rozbijamy, ale to nie jest jakoś tak specjalnie karane, że to jest skillówka i tak dalej. Tu ma być prędkość i mamy to czuć i mamy się fajnie bawić. Ja to szanuję. No prawie. Udało się. Nie wiem, czy który materiał wrzucę pierwszy, czy ten, czy z innej gry tego typu jeszcze. To tutaj, jak widzicie, jeśli widzieliście poprzednie, jeśli nie, to zapraszam albo do obejrzenia na kanale pewnie jest, albo dopiero będzie. A jeśli yy, a jeśli nie, to co ja chciałem powiedzieć? Aha, dobra, yy, że mieliśmy tam też drugi materiał z gry tego typu i tamta gra była chujowa, a ta jest świetna. Naprawdę. Piękne. Kontynuujemy. Wygrałem pierwszy, kolejny wyścig, jesteśmy pierwsi. Myślę, że zagramy sobie kolejny tutaj ostrą jazdę. Będzie następna mapka.
Później mamy oczywiście tam różne inne terytoria, na przykład las i takiego typu miejsca, a tyle teraz mamy póki co tylko pustynię. Ojej, się rozbiłem prawie. To fajnie tak wygląda, jak te motorki lecą. Nie wiem, gdzieś wyleciałem. A, wrzuciło mnie na trzecie miejsce. Pierwsza gra, która nie rzuca nas do tyłu, tylko do przodu. F. Szybko, szybko wracaj na trasę. O, ty zbun wysynie. W locie zmieniamy oczywiście miejsce, pozycję. No, zestrzeliliśmy jednego. Cieszmy się. Żeby teraz oni nas nie zestrzelili. Zaliczyło obręcz. Nie będziesz, kurwo, pierwsza. Oj, chyba będziesz. Albo nie. Będę pierwszy. Żaden się nie ostanie, żaden. Zgniotłem go. Nie. Jednak. Gra wielokrotnie przeczy prawom fizyki, ale naprawdę to jest genialna produkcja. Polecam w nią zagrać w stu procentach każdemu. No niestety troszkę byłem za szybki. Ale co tam. Mam prawie na fulla nitro, to nie ma problemu. Oni mają około dwóch sekund do mnie, więc... No, co jest? O powietrze się rozbiłem. To jest fajne, że często nie widać trasy. I ona się dopiero pojawia w trakcie i to jest piękne w tej grze. Tak, nie wiem, dającej satysfakcję wyścigówki chyba nigdy nie widziałem jeszcze. To, to aż kusi, żeby kupić kłada i takie coś, wiecie. Oczywiście to jest niewykonalne w normalnym świecie, to jest w stu procentach pewne. Tutaj łamiemy choćby teraz prawa fizyki trochę. Jak są takie zakręty. Albo to kamera jest tak wyginana, nie wiem.
Oj, prawie. O, już osiem sekund nas w życiu nie dogonią. Lul. Czuć adrenalinę. Helena, mam zawał. No, jesteśmy pierwsi oczywiście. Kontynuujemy. Naprawdę, ta gra jest tak... A dajmy sobie może tutaj jakieś inne miejsce, a nuż będzie. Tak. Mamy teraz drzewa. Tartak. Zagramy sobie, myślę, jeszcze dwa wyścigi. O, tutaj już są tylko... Aha, to są też motory, dobrze. What the fuck? Wyrzuciło mnie na koła. Yy, trasa się zmienia. Spadają jakieś drzewa, tak jak widzieliście na przykład. Lub innego typu, yy, tego typu rzeczy się dzieją. Więc naprawdę trzeba uważać i się patrzeć, bo mo- mobilność jest duża. Błoto nam chlapie na y, kask. Woda, jak przejeżdżamy gdzieś tam. Jesteśmy jedenastym zawodnikiem. Musimy troszkę poprawić swoją pozycję. Ojej. Głupotę zrobiłem, bo się rozbiłem na tamtym. A mogłem spokojnie wyłączyć nitro i pojechać troszkę. Ostrożnie, to bym wyprzedził wszystkich. No i już miejsca lecą do przodu. Chodź tutaj trzeci. O, teoretycznie teraz jedziemy po ścianie. Chyba się już nie wybije. Trzy sekundy do pierwszego w życiu. Słabo wypadłem na początku. Jedno okrążenie na pewno nie.
Choć teoretycznie rzecz biorąc nie. <laughs> Teoretycznie rzecz biorąc nie. Czwarte miejsce się nas trzyma, no, no cóż, tutaj chyba raczej nie wygramy. Nie podoba mnie się to. Albo... Jesteśmy pierwsi, wow! Wow, przeżyliśmy. Gra nas lubi. Ale kto by takich fajnych kładów nie lubił, naprawdę. Yeah. Wygraliśmy. Myślę, że przejdziemy sobie jeszcze kolejny wyścig. Też w tej lokacji. Aż wióry lecą się nazywał. No, wziąłem już tą, tą retrospekcję mapy. Troszkę wyłączę, wyłączyłem i jadymy. Musimy się szybko wybić naprzód, bo inaczej znowu będzie problem. I się rozdupimy. Oczywista rzecz. A szybko wracamy do akcji. Już jesteśmy pierwsi i wygraliśmy. Gram na klawiaturze. Właściwie tylko na klawiaturze, bo to nawet nie można powiedzieć, że to jest klawiatura plus myszka. Ja tylko klawiaturą gram. Dupa, się rozbiłem. Wiedziałem, że źle pojechałem. Taki na ogar chwilowy. Oj, no dokładnie tak samo.
Naprawdę, to jest świetna giera. Można się z niej cieszyć i to długo. Jeszcze trybu multiplayer nie sprawdziłem, prawdę mówiąc. Ale single daje tą y, satysfakcję. W multi był, y, na pewno bym przegrał od razu i to pewnie każdy wyścig. Ale w singlu jest fajna. Y, w singlu daje tą satysfakcję, jak już mówiłem. A jesteśmy uwaleni błotem już. To już, tu są trzy okrążenia, więc jest troszkę y, powtarzająca się trasa. The fuck? Co to było? Jechaliśmy po drzewach. I co to, to było? Tu się zabiliśmy o powietrze. Tu pojedziemy teraz górą, żeby urozmaicić trasę. Idealnie. No i się rozbiliśmy niestety. Więc naprawdę nie mam co mówić, bo to jest gra świetna sama w sobie. Tutaj się gameplay liczy, naprawdę. Tu to wiedziałem, chciałem zaliczyć tylko tutaj te kijki. Płonące obręcze. Ostatnie okrążenie.
No. Jadymy, jadymy, panie. Dawaj szwagier. Ojej. Się rozbiliśmy, taki peszek. Ale dostaliśmy przynajmniej checkpoint, yy, achievementa. Znowu górą pojedziemy. Prędkość czuć, kiedy się manewruje na yy, dopalaczu. Teraz tędy pojedziemy. I o wiele łatwiejsza droga. I się zaraz rozbije. Rampa. Rampage. I się rozbiłem. No ale nic. Mówię, respawn jest bardzo szybki, nie ma tutaj, że jakoś śmierci są yy, wypominane. No tutaj się chciałem zawinąć właśnie w to. Ale już się nie wyrobiłem. Skończyliśmy. Yy, więc tak, podsumowując. Możemy tutaj tam sobie wybrać właśnie o kobietę albo mężczyznę. To jest Summoner Time. A inne to już mamy zablokowane. Orient, Showcase. No cóż. Pomarańczową czy... Nie wiem, może tą. Tak. Pojazd. Yy, właśnie, mamy możliwość yy, grania quadem lub motocyklem. Kurde, kusi mnie, żeby zagrać jedną grę motocyklem. Ale nie, bo motocykl jest chujowy. Ja od razu mówię, motocyklem się tutaj nie gra, o wiele lepszy jest dla mnie quad. Yy, więc tak, to była gra Nail'd. Yy, świetna gra wyścigowa. Polecam ją wam kupić. Cena jej wynosi około trzydzieści złotych, więc jest to chyba, myślę, że na kieszeń każdego. Gra daje fanu, jest bardzo świetna. Bardzo świetna. Co to jest za powiedzenie? Normalnie składanie zdań, kali mówić, kali jeść. Yy, więc tak, yy, to była gra Nail'd. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie komentarze, łapkujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Hejos!